Siemka, Drops was wita. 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 Siemka, Drops was
Liczę tak.
2009 jest jeden rok, 9, 10 drugi rok, a teraz 10, 11 trzeci.
wita. Siemka, Drops wita.
To jakby się zaczynał, powiedzmy, drugi mi się kończy, tak?
Ta matematyka.
Dobra, skończmy ten temat.
<laughs>
To
Jedziemy tam.
drugi mi się kończy.
Kurwa, wiesz, jaką miałem chujową maturę z matmy?
<laughs>
Fajnie to było, jak się czekało.
Gimnazjum.
Tu osiemnastka będzie, tu prawo jazdy, ja pierdolę, zaraz wszystko naraz robię. A teraz już jak ma się dowód, to kurde, już się wchodzi do sklepu bez tej adrenaliny, że ja pierdyka może nie sprzeda fajek, może nie sprzeda browara czy coś, teraz już się...
Kto się zjebał?
<laughs> Ojej.
No nie, tak było słychać. Jak...
<laughs>
Urban!
O. No przecież nie przystawiam mikrofonu do dupy, tak? No nie umiecie zrobić...
Nie, ale pierwszy raz to tak
Nie.
Laurek.
dziwnie było słychać.
Chwila wzdęcia od razu.
<laughs> No a tak między nami.
<laughs> Między nami.
Bez spoiler.
Tak między nami, co ja mam tu zdradzać moje niecne plany?
Ja tam muszę trochę poczyścić.
Dobra, zdradzić wam tajemnicę, kto zostanie moderatorem, a kto nie?
Dasz mi wolną.
Tak.
Dawaj.
No, to wy wszyscy zlatujecie, a Aksep zostaje moderatorem. Zgadzacie się na takie warunki?
Dobra.
Ej, wiecie co?
Dobrze, Turek, o to chodziło.
Mi to się podobało, jak kiedyś pisał chyba Viper. Wy go nie pamiętacie.
Wiesz co sobie Ksep walnął? Czas mówisz, słuchawki utopiłem.
Co ma?
Słuchawki sobie utopił.
Jak utopił?
Nie wiem.
Co on na Antarktydzie mieszka, czy gdzie? Atlantyda, chuj wie jak.
Tam jest lód.
Gdzie? Na Atlantydzie?
Nie, no Dobra, nieważne.
<laughs>
<laughs> Nieważne. Aha, ej, mam breaking news. Tomek śpi.
No.
Mówiłem, że poszedł lolo?
A skąd wiesz?
No bo mi pisał, że on idzie na osiemnastkę, nie?
<laughs>
No ale powiedział, że będzie rano w stanie nagrywać, no a on...
No to się schlał i śpi.
No wiem, że się schlał, on pisał, że będzie schlany.
No jo.
No ale zrozumcie człowieka, no ja pierdolę.
No osiemnastka, no.
Może przejdźmy lepiej do Goldbergów, bo już się tutaj boję.
Trzeba uspokoić.
Naprawdę się boję. No i co możesz powiedzieć, Urban? Zacznijmy od Użytkownika roku, którym został prototyp.
No według mnie zasłużenie dostał tego Goldberga.
No tu co możesz o panu adminie roku powiedzieć?
Jeszcze raz.
Co możesz powiedzieć o adminie roku?
Jeszcze raz. Powtórz.
Powtórz.
Co możesz powiedzieć o adminie roku, którym został Urban? Więc bądźmy dobrej myśli. Teraz kolejne pytanie. Czego możemy się spodziewać po kolejnym po kolejnej gali, którą będzie Apokalipsys? Coś takiego.
No. <laughs>
Dobra, przestań majaczyć już.
Kurwa, dlaczego?
Dobra.
Dlaczego zrezygnowałeś z funkcji Bookera WC?
Co, zać poszedł?
Mikrofon połknął.
<laughs> Ej, tuptuś.
Albo tak jak poszedł się wysikać jak ja.
Ej, co jest? Ciu, rozłączyło go. Jasny chuj. Ej, rozłączyło go.
Wracaj tu, Holender.
No co jest?
Mama w pokoju.
O, dzwoni, czekaj.
No już jestem, już jestem.
Co jest stało? Wysecie poszedł.
Taka niespodzianka, internet mi się rozłączył.
Wow. Ciągniesz na lewo, to się rozłącza.
Gdzie ty mieszkasz?
Ja w Grudziądzu. Taka fajna wioska.
A, takie
Miasto, nie?
Taka fajna
zadupie, no właśnie, przez to
No
wioska.
tak rozłącz.
zadupie ty. Tam idź, to, gdzie ty mieszkasz?
A daleko, daleko.
Ja cię znajdę.
Gnój przerzucać.
Na szczęście daleko od ciebie.
Gnój przerzucać.
Jakiś internet czy dać.
A to mój.
Nie wiemy, nie wiemy.
Tuptu zaś poszedł.
Coś palił przed audycją, ale nie wiadomo co.
Nie.
Tuptus nam uciekł.
Znowu?
Znowu. Kurwa, ile wycinania będzie.
Mówiłem, że na zadupiu mieszka.
Job, twoją mać.
Ile wycinania będzie. Ja. Zo, jest dostępny, wow.
No wiesz, że masz się dzisiaj wyrobić.
Sorry.
Za to dużo wpadek będzie.
No ej, nie wiem, weź se tam kup, a nie ciągnij na lewo od sąsiada bez hasła i przez Wi-Fi.
Ciągnij na lewo.
<laughs>
Bez skojarzeń. <laughs> Dobra, jedziemy dalej, bo tu Turek będziesz miał dużo cięcia.
No w czas.
Ale za to jakie wpadki, nie?
Ale jakie wpadki będą, no.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz od pytania ten z Bukehem.
No nie.
Teraz ja jadę z trójeczką.
Nie, ja z dwójeczką jeszcze. Chociaż?
Dobrze.
Ej, nie, ty mówiłeś z dwójeczką, nie?
Przepraszam, ja mówiłem jedyneczkę, ty dwójeczkę.
Ale nie, ty, nie do ciebie, do Tatusia mówię.
Ale jaką dwójeczkę?
No mówiłeś, że z dechokiem, nie?
O kurwa.
Co?
Kurwa.
Krzesło mi się rozpierdala. Jakaś śrubka skądś wyleciała i nie wiem skąd.
Zaraz będzie. Jeb, Urbana nie ma.
Siadaj na pówku, pówki są najbezpieczniejsze.
<laughs> Się rozjechał.
<laughs> Dobra. Jeszcze siedzę, <laughs> możemy dalej.
No dobra, to co ja mam mówić, że na backstage'u będę się udzielał?
No, jeszcze raz, ja jeszcze raz, ja jeszcze raz w tym backstage'u.
Nie, to masz... No to pytaj się mnie.
No właśnie. Wiemy, dlaczego za dużo bąków przed audycją puścił. No tak.
No przecież słyszałeś wtedy, nie?
No fotel nie wytrzymał niestety.
Jeden huk i...
Stoperan nie pomaga.
A.
<laughs> I to o bąkach.
Kup se nocnik.
Przerzuć się na coś innego, nie wiem, Espumisan czy coś.
Jak bombsztala walnę, to wy przez audycję to będziecie czuć.
<laughs>
Właśnie wcześniej poczułem.
Się linki uszkodzą.
Dobra, jedziemy dalej.
Czy myślisz, że dobrze wykonywałeś? <laughs>
<laughs> Dobra, dobre było pytanie, dobre.
Coś dla Raidena, nie?
I to będzie pierwszy damski głos.
A właśnie, kto będzie tym damskim głosem?
No, się dowiesz w swoim czasie.
No, przepraszam, to nie
Amelka?
Nie.
planowałem.
Ja czekaj, ja będę strzelał, czekaj.
Ale powiedz datę tylko.
Już ci mówię, moment.
O! Kurde, teraz się skapłem fajny wpis w ostrzeżenia jebany.
Nie, to
Sebu dał ostrzeżenie użytkownikowi Sebu Kutas.
na 3 razy.
A przeczytaj pod spodem.
Literalnie takie.
Przeczytaj pod spodem. To ja napisał.
Multikut. <laughs> Sebukutas.
No tak jest napisane.
My tylko cytujemy, nie? Nie, żeby coś tam tego.
Sebukutas.
Ej, jedziemy dalej, bo ja chcę jeszcze pograć dzisiaj trochę.
No ja też chcę.
No dobra.
Się ustępuję.
No właśnie, no.
Drops, proszę.
<laughs>
No co?
Młody, ja jestem starszy od ciebie, ty.
Tuptuś, kobiety przodem zaczynają.
Ile masz... I przepraszam, ile masz lat?
17, 18 mi idzie. 4 miesiączki jeszcze.
Nie wierzę ci.
Jeszcze 4 miesiączki.
4 miesiączki, o kurwa.
Jeszcze 4 miesiączki musisz mieć.
<laughs> A się teraz dopierdolił. <laughs>
Sorry, teraz skapowałem, o co biega.
Ojej, 4 miesiączki.
Ty, bo z krzesła spadniesz, Urbano, to się całkiem tak rozjedzie.
Mogę te... <laughs> Podpaski.
Oj, to będzie zdanie wpadek po prostu.
4 paczki.
Kurwa, a ty na pówce już siedzisz?
No cóż,
<laughs>
Nie, w tej kocie.
Ja ci mówię, ja siedzę na pówce, pówki są najbezpieczniejsze.
Tak?
I zaraz jeb.
O.
Ja jeszcze nie wpadłem na ten pomysł.
czytał na Wikipedii.
Pówka nie jest w stanie pęknąć. Chyba że dużo waży.
Ej, tego nie będę wycinać tych niektórych, bo to fajnie.
Jak nie, wytnij wszystko, czaisz.
Nie, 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 nie.
Nie wytnij w pizdu.
Ej, dobra, my ten quiz tak.
Dobra, to ja pierwszy, no.
Wow, no.
No, i o to mi chodziło.
Dawaj, pierwszy numer.
Chciałbym pozdrowić użytkownika Sebu Kutas. Tu ktoś mówił, jakby co.
Ja też chcę coś jeszcze powiedzieć.
Proszę.
Jak chcecie zobaczyć własnego admina w akcji, oglądajcie Jackass Links na YouTubie. <laughs>
Ja chyba RedTube.
On tam będzie ssał.
Jak to woli.
Też nagrywał swój pierwszy raz, nie? Jak to powiedział. Poza audycją.
Ja wam wysyłam linki z Urbanem w roli głównej.
Zakładka gej. Nie, dobra, żartowałem.
Zagładka Big Kutas.
<laughs> Ja. Chyba.
To było, to nie ten.
Bo Tuptusia to możesz zobaczyć w zakładce Big Tits.
Ale...
No, a ty Big Pussy.
Co?
<laughs> Nie, żartuję.
Pussy to jest mój kolega, ej.
<laughs>
Serialnie, mam takiego kumpla, co ma ksywę Pussy.
No ja wiem, czaisz, ja widziałem cię z nim na filmiku.
No, jest Pussy, a on jak żeśmy namiotowali w nocy, w wakacje, tak dla pompy, to się przyznał, że jest gejem. Ale tak się nabrzdyngolił.
Ej, Drops napisał, że uwolnił orkę.
Już? No, to teraz do morza.
<laughs> Przez Wisłę.
Tak, i znowu wskoczyło.
Do Bałtyku. A później Drops łyknie. Jak się będzie kąpać, łyknie. Ej.
No, potem pojedzie ktoś nad morze, pójdzie się wykąpać, to taki kret mu przed mordą.
Do buzi.
Ty, ale się nie śmiejcie. Nie śmiejcie się mi tak, ja tak się kiedyś
Bo on taką sytuację miał, rozumiesz, nie? Pływał sobie w Bałtyku i kota połknął.
bez kitu kąpałem się w morzu, myślałem, że to patyk płynie. To by...
<laughs>
Mówiłem? Gówno ja.
Chciałem to złapać, to mnie kumpel powstrzymał, ej. A to już miał to w ręce.
O.
A to się śmiał.
Jak to jest, jakie to jest uczucie trzymać kreta w ręku?
Prawie.
Właśnie.
No właśnie.
Wsadź sobie mikrofon do gardła, żeby cię było lepiej słychać.
Tak jak tą gałązkę, co pływała.
O, bardzo dobrze, Piotrkus.
Tak jak tą gałązkę, co pływała sobie po morzu.
<laughs> Dokładnie, tak głęboko, tak.
Przez żołądek do serca.
A mam dla was taką zagadkę, nie? Jest trzech facetów. Na początku jest jeden, drugi wsadził mu głowę w dupę i trzeci wsadził drugiemu głowę w dupę, nie?
No.
Ten pierwszy się zesrał, ten drugi to połknął, ten drugi się zesrał, trzeci to połknął i co wysra trzeci? Bo taki dzisiaj tak z kumplami gadałem, jest taki film Ludzka Stonoga, co koleś zszywa ludzi, nie?
Mhm.
I tak właśnie żeśmy sobie pomyśleli, jak to by było, kurwa, jakby się zszyło trzech kolesi, jeden by się zesrał, to co by trzeci wydawił?
<laughs> Wyłączcie normalnie. No co jest z tym dropsem? Co?
No dobra, no postawił kreta i teraz go dupa swędzi.
Co ci tą orkę, czy co? Do morza puszcza. Płyń.
Bo tam trochę jebania jest z kopiowaniem tego wszystkiego.
Ej, nie obrazicie się, jak wam puszczę na chwilę coś. Bo mi się Drops pyta o piosenkę.
MK
Siema, z tej strony widzieć w Lucza, gdyż moim zdaniem on ma za małe zdolności przy mikrofonie i tak samo.
MK Drops i jedziemy z kolejną audycją.
No to dzisiejsza audycja będzie poświęcona Lucha Libre. Ja szczerze przyznam, jestem z tego zielony. Chyba większa część forum. Mamy specjalistów i właśnie dzisiaj specjaliści zasiądą przy mikrofonach wraz z nami.
<laughs>
Dzisiaj przy mikrofonach
Kurwa, ładna zamuła, ty.
Dobra, siema, z tej strony ja, Mister Lucha Libre.
Cześć, tak jak sobie grę emulował z PS2 na YouTubie.
Yo, Perry.
mamy dla was oczywiście tradycyjnie parę ogłoszeń. Polo.
Drops was żegna. Drops was żegna. Drops was żegna. Drops was żegna. Drops was żegna.